Siemanko, trochę mnie nie było, jak zauważyliście. Miesiąc Facebook był zablokowany, ale też postanowiłem odpocząć, zająć się swoimi prywatnymi sprawami. No i dobrze mi to zrobiło, tak? Więc no mamy koniec sierpnia, po weekendzie od razu wrzesień, dzieciaki wracają do szkoły. Kto ma wiedzieć, ten wie, jak jest rodzicem i ma dzieci, przedszkola, szkoły, wszystko wraca do normy. A ja dla Was będę miał komunikat jutro ciekawy, bo troszeczkę rzeczy przemyślałem. Myślę, że to będzie wszystko bardziej profesjonalnie wyglądało z mojej strony. Bo niektórzy mieli rację, trochę się zagalopowałem w pewnych rzeczach, dodałem się w niepotrzebne historie. No i po prostu też lata lecą, więc już mówię, też już nie mam siły, żeby cały czas walczyć, wojować, zbawiać cały świat, udowadniać komuś, że coś jest czarne, a on mi mówi, że jest białe. Bez sensu, bez sensu. Trzeba się zająć swoim życiem. Oczywiście akcja Stop Pomówieniom będzie cały czas działała. Dostaniecie dwa profesjonalne maile, telefon. Jestem po rozmowach i nagram Wam jutro czat na żywo. Powiem dokładnie co i jak to od września będzie sobie hulać. Dziękuję tym wszystkim, którzy dobrze mi życzą. Tak, walki miałem nie mówić, to też wybaczcie, mówiłem, no bo coś w moim życiu się zmieniło. Ja się czuję lepiej, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Widać chyba po twarzy, schudłem, chodzę na treningi, ale obiecałem, nie będę Wam wrzucał już żadnych rzeczy z tym związanych. Jak będzie walka, to pokażę się. Ja i tak już wygrałem, bo praktycznie zabiłem grubasa. Myślę, że do końca września, maksymalnie do października, po brzuchu już w ogóle nie będzie śladu, więc ja już ze swoim problemem, który męczył mnie tyle lat, wygrałem. Czuję się młodszy, lepiej fizycznie, większą mam siłę, większą wydolność organizmu, doskonale technikę bokserską, doskonale walkę w parterze, więc ogólnie jest to moja dodatkowa pasja. Złapałem zajawkę, mimo że mam swoje lata i nigdy nie będę śmiał porównywać się do zawodowych sportowców czy do sportowców, bo ja jestem, jak to mówię, amatorem kwaśnych jabłek, czyli po prostu jest to moja dodatkowa zajawka. Dzięki temu mogę się lepiej czuć, mogę coś zarobić i ogólnie traktuję to jako kolejną przygodę w swoim zwariowanym życiu. Więc nie piszcie jakieś tam hejtery, że ja, bo ja się nigdy tak nie opowiadałem, pokażcie mi, że ja walczę zawodowo, czy jakieś robię sztuki walki i tak dalej, że ja jestem zawodowcem, czy mam się za zawodnika MMA. Nie, zawodnik to jest tylko z nazwy, no bo taka jest organizacja MMA VIP i ja jestem zawodnikiem tej organizacji i tylko to jest z nazwy. Ja jestem Andrzej Żuromski, wariat całe życie, który dostał szansę zmienienia swojego życia na lepsze, przynajmniej fizycznego, i tą szansę wykorzystuję, mam nadzieję. Spotykam fajnych nowych ludzi, odnawiam stare kontakty, jest mi z tym dobrze, dobrze się z tym czuję i każdemu polecam zadbać o swoje zdrowie, nieważne w jakim jest wieku, bo zawsze trzeba mieć tylko chęci i motywację i nie ma wymówek, że się nie chce, że się nie chce. Jak wiecie, to ja wiele razy podchodziłem do tego, obiecywałem, obiecywałem, sam sobie obiecywałem, chwilę coś robiłem, przerywałem. A teraz jest to najdłuższy etap, w jakim jestem i mam nadzieję, że sobie to wszystko ładnie poukładam. I już wiadomo, że nie chodzi o dietę, tylko dieta to jest takie słowo. To chodzi o świadome jedzenie, bo można sobie zjeść jeden dzień czy dwa niezdrowo pewne jakieś tam rzeczy kaloryczne, ale ogólnie trzeba po prostu umieć jeść zbilansowanie, czyli spalać te wszystkie kalorie, nie być grubasem. I ja to już uważam umiem. Miłego dnia, pozdrawiam, akcja Stop Pomówieniom. Kto ma wiedzieć, ten wie.